Głębia ostrości to zjawisko optyczne polegające na tym, że im krótsza ogniskowa obiektywu i bardziej przymknięta jego przysłona, tym większy obszar przestrzeni jest odwzorowany ostro na fotografii. W pierwszej części filmu widzimy, jak w zależności od tych dwóch wymienionych parametrów zmienia się rozkład głębi ostrości. Dodatkowo można zaobserwować, jak długość ogniskowej wpływa na oddanie perspektywy. Im jest ona krótsza, tym wzajemna relacja wielkości obiektów wynikających z perspektywy jest bardziej przerysowana, a im dłuższa, tym mniej wyraźna. Na filmie zmieniające się parametry mrugają na czerwono. Ponieważ na większości obiektywów do współczesnych aparatów fotograficznych brak skali głębi ostrości, zaprojektowano aplikację na smartfona służącą do jej obliczania. Jak się nią posługiwać, pokazuje druga część filmu, w której fotograf pracujący w studio pragnie oddać na fotografii ostro dwa dzbany. Podczas pracy w studio najlepiej zmierzyć centymetrem obszar, który chcemy oddać ostro i posługując się aplikacją dobrać odpowiednią przysłonę. Rozpoczynając pracę z aplikacją, ustalamy, w jakich jednostkach będziemy wpisywać odległość: centymetry, metry, cale, stopy oraz wielkość matrycy. Trzeba pamiętać, że obiektyw najlepsze parametry optyczne uzyskuje w środkowym zakresie przysłon. Podczas pracy w studio operujemy jedynie przysłoną i mocą lamp studyjnych. Wraz z przymykaniem przysłony zwiększamy moc lamp.
Im większy rozmiar matrycy, tym przy tej samej ogniskowej przysłonie płytsza głębia ostrości. Należy unikać przymykania przysłony do maksymalnej wartości. Dzięki aplikacji unikamy robienia dużej ilości zdjęć próbnych i nadmiernej eksploatacji mechanicznych części aparatu, mechanizmu lustra i migawki.